Jest maj, plus 4 stopnie. <laughs> Jestem bardzo ciepło ubrana, mam na sobie 6 warstw. Jestem pod Babią Górą w okolicach Zawoi. I chodzę po cudownym polskim lesie i chcę tylko powiedzieć, że widziałam zająca, widziałam ptaki skaczące po krzaczkach jagód. I zatrzymuję się w takich miejscach jak to, gdzie jest taka świetlista zieleń i cisza i słychać bulgotanie górskiego strumienia. I jestem po prostu najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Było mi zimno, kiedy wychodziłam z pokoju, który tutaj wynajęłam, no bo 4 stopnie i przez cały dzień lał deszcz. Ale kiedy się idzie naprzód, szczególnie kiedy się idzie pod górę, to człowiek się rozgrzewa. I teraz jest mi ciepło i szczęśliwie, i wesoło, i radośnie. I to jest najpiękniejsza rzecz, jaką można zrobić dla samego siebie. Wyjść na dwór, wejść do majowego lasu i połączyć się z tym majowym lasem wszystkimi zmysłami, całym swoim sercem, całą duszą i całym życiem.